Dobra, kolejny zestaw, który dla was będziemy dzisiaj testować, jest to zestaw Shark. Na zdrowie.
Dzięki.
T X R sześć trzy osiem. Mamy trzy bardzo duże rakiety, dwie małe. Nie, dwie średnie. Nie, nie wiem jak to nazwać. Mini, małe
Mini to będą. Dwie mini, średnie i duże, no.
i bardzo duże.
Małe, średnie, duże. A, jeszcze tu są.
Bardzo duże.
No.
No.
Neku.
Prawie dwieście gram.
dwieście gram na wszystkie rakiety. No.
Tak, zaczynamy od tych małych oczywiście, nie?
Tak.
Dobra, Jarenty.
Mamy tu kolegę Michała, który pomoże zatyczki powyciągać.
To nie ma zatyczek chyba, czy są?
Są, są.
Ale tutaj będzie łatwo chyba.
Które małe?
Tak, najpierw te najmniejsze.
Czekaj, Michał. O, jak ładnie. Te, Michał. No.
Ile jest rakiet w zestawie ogólnie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dwanaście rakiet. Czy źle mówię?
No tu był, nie? Opis. To są małe, nie, Michał?
Najmniejsze.
Tak, to są małe.
dwanaście, dobrze mówiłem.
Dobra. Czy one mają jakieś opisy, te rakiety?
dwanaście sztuk.
I to w ogóle jest inna rakieta, patrz.
No nie, tylko weź małe.
Ta jest średnia.
Dobra, weź tylko malutkie, odpalaj malutkie. Nie mów ten, powiem, że małe. Zestawu Shark i już.
Ej, M W P to jeszcze. Nagrywasz to?
Tak.
Poczekaj, bo niech wyjmie zatyczki.
To jest, to są dwie małe jeszcze.
Nie, to są inne.
Orient.
Leci teraz mała zestawu rakieta najmniejsza.
Leci. O kur...
Ej, jak na taką małą?
Jak na małą, nie?
Ładnie.
Ładnie, ładnie.
Widzisz, Adi? Lepiej jak się człowiek przyzwyczai, to widzi lepiej, o.
Ciemności.
Ej, tak na małą, nie? To wariat, nie?
No.
To są nisko lecą, nie?
Nie.
Nie?
To krzywo trochę.
Krzywo.
Dobra.
Ej, Adi, a jakie teraz masz? Jeszcze małe?
Cały czas te małe, no.
A tu mam te średnie.
Dobra, to odpal tą małą.
Masz ognia, to są ładne, to są
Daj mu ognia. Kurwa, ale... Do rury. Do rury. Gotowy?
Tak, gotowy, gotowy.
Możesz odpalać. Zobacz to.
Ostatnia mała, najmniejsza, mini.
Orient!
Orient.
Fire in the hole!
One, oh.
O!
Yes, motherfucker!
<laughs>
Tam poleciała prawilnie.
Tak, jak na małe to dobre.
Teraz idą średnie.
Teraz idą średnie.
Da. Dzięki.
Orient! Wow! U P I A!
A jak na taką małą, ładny kolor niebieski.
Średnia, no, fajna, no.
A tu tej, słuchaj,
Czekaj.
a to są te średnie, nie?
Tak, średnie, no.
Sam efekt był, Marcin, nie?
Tak.
A nie ma już tego.
No nie było cracklingu.
No nie.
Dobra, to teraz ten, Michał. Jakie to masz?
Ten średnie.
Yy, dobra, to te dwie.
No.
I potem te dwie tu.
Kurde, jak ile rodzajów, nie? Od malutkich po bardzo duże.
Strasznie dużo. Powiem wam, że super zabawa.
Duży zestaw rakiet. Bez pierdółek, nie?
No. Ktoś lubi rakiety, to fajny zestaw.
Tak, zestaw Shark od Triplexa.
Fire in the hole!
Dostępny na biegun fajerwerki, link w opisie.
Orient!
Wow.
Fajnie migoczące takie.
Tak, lubię.
A, nie?
Lubię takie efekty.
Jarek.
Dobra. Poleci? Rurka jest w zestawie.
Orient!
Very nice, it's good.
Nie?
Teraz, teraz idą ten, y, średnie i tam masz, Michał, jeszcze te trzy.
No, ładne. A to nie są duże?
Nie, tu są duże.
Nie, są jeszcze średnie, teraz na końcu są duże.
Aha.
Dalej, patrzysz, misiu?
Ale mi chodzi, że duże i bardzo duże.
To są już te przedostatnie.
A no, czyli duże.
No. Jest tam, Michał, jeszcze jeden tam leży?
Tak, jeszcze jeden. Tu mam dwie.
Okej.
Orient! Adi, nagrywaj!
Wow!
U P I A, motherfucker!
Co?
Tu, nie widzę, kurwa, kołka.
Mgła?
Nie rozumiem.
Mgła, nie? <laughs> Dobra.
Dobra.
Nie, czekaj, nie, nie, jeszcze średnia. To te na końcu, Michał. Tamtą uszykuj, tą, tamtą.
Dobra. Młody nie chce oglądać, już ma focha. <laughs> No, bo go nie zabrałem na fajerwerki.
<laughs> <laughs>
A to też jest mały piroman.
To zobaczy na kanale.
Będziecie to mieli wszystko?
Tak.
Tak, wszystko będzie po kolei.
To wyślesz mi linka.
No.
Poszło!
Motherfucker!
Ale ta wysoko poleciała.
I zobacz, jak to fajnie wygląda.
Ale powiem ci tak, najmniejsze na razie były najlepsze.
Gorzów, Poznań przyjechał!
Na wesoło.
Teraz największe zestawu Shark.
Orient!
Teraz idą duże, największe.
Dobra.
Poszły konie po betonie.
Poszło! Pięknie!
Wow!
Się wkurzył.
Ta była ładna.
Ta była ładna, no. Ta była ładna.
Uh, ale dymatka.
No, sztuczna mgła. <laughs> Generator mgły.
Generator mgły. Kurde, dobre. Dobra. Leci kolejna.
Dobra.
Orient!
Odsunąć się.
Ale żeśmy mgłę narobili.
<laughs>
Jak wkurzyć sąsiada?
I sam efekt, nie?
Tak.
Nie, super te rakiety.
Na sikorze to okna się trzęsą.
Ile po ile one były, Marcin?
A nie wiem, wiesz ile ten zestaw kosztuje, nie mam pojęcia.
Ale jak za tą, za tą cenę daję,
Ale nie były drogie jakieś.
to i tak dużo zabawy, jak to żeby rakiety.
Ja patrzyłem dużo tych zestawów i nie pamiętam tego akurat.
Super po prostu, mi się podoba ten zestaw. Dużo rakiet jest.
Dużo zabawy, nie?
No.
Nie no, ogół...
Gitara.
Nie, bardzo fajny zestaw.
Bardzo fajny zestaw.
Jak się podoba zestaw?
Mi bardzo fajnie. A wam?
Porze był, no.
Pięknie.
Pięknie.
Michał, pięknie, nie?
To co?
Ja normalnie Jacksona zajebie.
<laughs> No.
<laughs>
Nie, no będziecie mieć link w opisie tam, żeby kupić w biegunie.
Dokładnie, dziękuję Biegun Fajerwerki za podesłanie ich do testów i wszystkie linki macie w opisie.
Super.
Więc trzymajcie się do następnego i co?
Tak jest. Elo.
Na razie.
Trzymajcie się.